Zdejmij jej okulary.
No i co? Gdzie, gdzie, gdzie?
Ale przysięgam, przed chwilą tutaj była.
I co teraz? Co? Co teraz? No czekamy. Czekamy. Czekamy, aż zaczną i wychodzimy.
Całe szczęście, bo już naprawdę coraz gorzej się czuję.
Cicho.
Mhm. Oj, nieładnie, tak? Kłamać, chłopczyku. <laughs> Duży, malutki.
A może przez okno?
Z czwartego piętra z ciężarówki?
Nie, naprawdę mam dość. Wychodzę.
Jak to Alicja, to mamy przechlapane.
Dzień dobry. Jesteśmy z gazowni! Dzwonili, że tu się gaz ulatnia.
Ale to chyba jakaś pomyłka, bo ja jest taki oni...
Widocznie sąsiadka dzwoniła.
No, nie teraz. No ale panowie, chwileczkę, no tak nie można, no.
Duże stężenie metanu. Musicie państwo opuścić lokal.
Teraz, kiedy te niebieskie pigułki zaczęły działać...
Musicie się państwo pośpieszyć. Możecie zabrać tylko najpotrzebniejsze rzeczy.
Chodź do windy.
Mam dość, wychodzę.
Ale jak?
Normalnie, przez drzwi.
A nie mi się wasze, to Alicja wylecę z pracy.
Wychodzę. Nie mam zamiaru tu rodzić.
Mieć charaktery narzeczone. No tak. Klaudiusz i Borys, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Nieźle to wymyśliłem?
Super! Chociaż lepiej, że to wy, a nie Alicja. Kto wymyślił te maski, ty?
No, nie chciałem tu przychodzić z własną twarzą, słuchaj. Wiesz, nie wiedziałem, co wymyślić. No, dzwoniłeś z tej szafy.
Gdzie jest Dorys?
Ewakuowałem ją.
Ja to chyba w ogóle nie mam szczęścia.
Jak mam to rozumieć?
No bo kiedy wydawało się, że cała sytuacja jest zażegnana, nastąpiła totalna katastrofa. No znowu wybuchła wojna.
Która?
Nie wiem.
Gdzie ja jestem? O matko. Nic nie widzę.
Klientka odzyskała przytomność.
Panie Gustawie!
Szybko, chowajcie się. Do łazienki! Wszyscy! Bo przez was nie sprzedam tego mieszkania!
O, tu pan jest. <laughs> Tak.
O!
Przepraszam, przepraszam, czy mogę?
O! No, to dopóki się nie zwolni, chodźmy do kuchni. Pokażę pani nasze prospekty naszej firmy, a jak później...
Ale ja...
Idźcie do pokoju, jak będę żył w kuchni!
Mówił pan coś do mnie?
Ja nie. A pani? Ile pani widzi palców?
1, 2, 3, 4, 1.
Dziwne, większość ludzi się nabiera.
Mógłby się pan odpieprzyć, ja to rodzę. Idą.
Do szafy!
Znowu.
Wie pan co? Ja chciałam rzucić okiem na szafę.
Znowu? Jak pani kupi mieszkanie, będzie pani sobie mogła ją oglądać kilka razy dziennie, a nawet będzie pani mogła sobie w niej posiedzieć i schować się od czasu do czasu.
Ale wie pan, że ona budzi wspomnienia.
Tu jest łazienka. O.
Miałam nawet sen. Jak tam się zdrzemnęłam w kuchni, to miałam bardzo dziwny sen.
I korytarz.
Bardzo dziwny sen.
A co się pani śniło? Kibelek?
Otwieram szafę i niech pan sobie wyobrazi, że tam stoi mężczyzna z indykiem w ręku.
Tak. Mężczyzna z indykiem w ręku. Ciekawe, co to może znaczyć.
No.
Według mnie to dobry interes.
Dabuk. <laughs> Och, jaka ona piękna. No nic się nie zmieniło od 40 lat. <laughs> A.
Dzień dobry. Dobry.
Panowie są z gazowni.
A ja rodzę.
Proszę pani, ja wszystko pani wytłumaczę, tylko niech się pani obudzi, no.
Wie pan, miałam taki dziwny sen. Otwieram szafę, a tam nie tylko dwóch Niemców, ale także kobieta w ciąży. Niech pan sobie wyobrazi w takiej starej szafie.
No i widzi pani, no jakie fajne mieszkanie. I cena przystępna. Może podpiszemy umowę.
O, torebeczka moja, moja torebeczka. Jaką umowę? <laughs> A ja nic nie widzę.
Chodźmy do kuchni po okularki.
No to dobrze. Dobrze. Idź.
No właśnie, panowie, to tutaj jest. O, pan Gacuś, Borys, pan Gustaw.
No. I to już chyba wszystko.
Mhm.
Policja ustaliła, że praktycznie nie złamaliśmy żadnego prawa. Biegły orzekł, że starsza pani działa pod wpływem silnych wzruszeń wywołanych wspomnieniami z dzieciństwa. No i ze względu na niską szkodliwość czynu orzeczono jej wyrok w zawieszeniu. Ale potem niestety jej adwokat zagroził procesem naszej agencji. Tylko że załatwiliśmy sprawę polubownie. Starsza pani w ramach rekompensaty otrzymała szafę.
A więc szafa jako metafora jaskini.
Nie rozumiem.
A nie musi pan.
A jeśli chodzi o Anię, to skończyło się na skurczach i strachu. Ta cała akcja porodowa była przedwczesna. Oczywiście winą za całe zamieszanie Alicja obciążyła mnie, podobnie jak biegły psychiatra, który stwierdził, że trzeba mnie poddać obserwacji. No i w ten sposób znalazłem się u pani, pani doktor.